O Jezus, jesteś. Nie, nie, nie wstawaj, spoko, nie ma problemu. Ach, przepraszam, trochę się spóźniłem. Wiesz, dużo roboty, zajęty człowiek. Dobra, skupimy się na interesach. Tak, okej. Po pierwsze, miej w opiece księdza, jego brata, no i siostrę. Ją najbardziej, bo jest najładniejsza. W ogóle, słuchaj, wczoraj była niezła impreza. Ralph trochę za bardzo zabalował i zrobił sobie tatuaż. <laughs> Teraz musi usunąć, a to tak boli. Głupek. Nie jestem fanem futbolu, ale za to mój kuzynek jest i ma dwa bilety na mecz. No to z nim pójdę, pokażę mu, jaki ja jestem fajny, a będzie mi potem wdzięczny, będzie dobrze. Błogosław moją mamę, siostrę, brata, ciocię i ojca. Nasz ojciec pracuje w... Oj nie, nie! Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Ale słuchaj, wkurzają mnie ci ludzie, stoją i klaszczą w ręce i mówią, że wychwalają ciebie. Ludzie, to nie impreza. Hej, słuchaj, wiesz może, co tu jest napisane? Musiałem wtedy marzyć. O, prezydenci! Każde państwo ma prezydenta. Błogosław ich prezydentów. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja. Albo nie. Nie, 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 nie. Tak nie może być. Może lepiej niech będzie tak, jak ja chcę. Przecież tak będzie dużo łatwiej. Wszystko będzie nam się układało, współpraca, no nie? Jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. I tu jest parę bardzo ważnych punktów. Po pierwsze, lodówka. Żona mi o niej marudzi od świąt. To mi ją daj, to ja jej dam prezent i będę miał jeden prezent z głowy. Po drugie, fura. Fura, fura, fura. To już jeżdżę rok i słuchaj, tak nie może być. Stara jest, psuje się, no nie ma szans po prostu. Po trzecie, komputer. No to chyba nie za dużo, nie? No. I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Ale sąsiadowi to ja nie wybaczę. Koleś zaparkował na moim miejscu, przez niego się spóźniłem, nie, tak nie może być, no way.
I nie wódź nas na pokuszenie? Słodycze. To jest to. Nie mogę bez nich żyć. Ale nas zbaw ode złego. Ale nas zbaw ode złego.
To może teraz?
Oj, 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 już późno. Muszę kończyć. Czekaj, czekaj. Co ja powinienem teraz powiedzieć? Aha, chyba wiem. Chyba amen, tak? Tak, to amen.